Cześć, witajcie. E, tu znów Ptak, witam was w czwartym odcinku. W czwartym odcinku mm, zagrajmy w Minecraft tryb hardcore. Jak widzicie, y, jest jeszcze noc. Tu pełno stworów. Ciekawe mi się ci, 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 nie wiem, co to jest, o, co to jest ogry czy coś. Um, o, znikł. Gdzie on poszedł? I te, te duże takie raczki, powiedzmy, skorpionki. Mm, czy są silne? O, tu jesteś. Ale z bliska. Yy, bo słyszałem, że on potrafi rozwalać wszystko na swojej drodze. I raczej nie chciałbym go zdenerwować, bo... No bo, no bo mój domek nie miał, nie chciałby tego. Jak już tu jestem, to sobie pobuduję. Mm. Nie wiem, czy to na pewno prawda, że, że one wszystko niszczą. Może to się zmieniło. Bo ja pierwszy raz gram na tym modzie. Bo ja wychodzę z założenia, że jakoś najlepiej wychodzi mi nagrywanie, gdy, gdy nie wiem, o co chodzi. Dodaję tej ciekawości. Fajnie mi się wtedy gra, bo chcę się czegoś dowiedzieć, e, o co, co się z czym je. No więc, więc zamierzam się dowiedzieć i to najpewniej na własnej skórze. Nie wiem dokładnie, jak to zrobię. Jakoś trzeba było go zdenerwować, ale tak, żebym mógł uciec szybko i żeby on mnie nie przerobił na salceson, powiedzmy. Bo tego bym nie chciał. O, podnikali. Tylko zostały te pra- prawdziwe takie. No, no szkielet to zawsze jest prawdziwy i zombie też. Ym, no te pierwsze, nie wiem, jak to dokładnie określić. E, te, które były wcześniej w Minecrafcie. Jest dach. Au. Jeszcze tutaj sprawdzimy. Tu już nie będziesz mnie jadł. No dobra.
Nic nie ma, fajnie. O ty, nie uciekaj mi. Ale się to przetopiło. O hej. Chcesz mnie dorwać? Nie chcesz mnie dorwać, fajnie. To fajnie, że nie chcesz mnie dorwać. O nie. Wracaj! O, jestem. Zginął. Fuu, a szkoda. Dobra, trzydzieści dwa to już jest dosyć. O. No, bez przesady będę teraz marnował. E, no. No. Nienawidzę szkła. Tylko fajnie wygląda. O. Coś słyszałem. Tylko co to mogło być? Hmm. Poczekajcie, muszę stoper włączyć. <laughs> Zapomniałem. E, nagrywam teraz, teraz e, liczę stoperem, aby wychodziło to raczej równe odcineczki, żebym wiedział ile, ile na czasie jest. Mm, no ile do końca dnia jest. Siema konik, siema niedźwiedź. Na, polarny, na pustyni. Dobra, uh. Normalne, to jest normalne. Każdemu niedźwiedziowi polarnemu zdarza się w życiu e, pójść na pustynię. Jest, jest, koniec już prawie. Mhm. Wreszcie będę mógł do domku pójść. Zrobię sobie jeszcze tu schron. Zamykany od, od środka. Tak, aby nie mieć problemu z, no powiedzmy, mm, niepotrzebnymi y, problemami w domku. Skończysz? No, dzięki. Podwójne drzwi mam, podwójne, tak, okej.
Tak trochę pewniej się czuję tutaj siedząc w tym domku, niż u siebie będę siedział. Jakoś tak dziwnie. Niepewnie tak. Bo to jest taki dom, powiedzmy sobie szczerze, taki... No jakby to powiedzieć, taki... Nie mam słowa. Rekreacyjny, wypoczynkowy. No, bardziej taki wypoczynkowy. Wielkie okno, no to już swoje mówi. No dobra, okej, będzie dobrze. Hmm. Dobrze, no to teraz trzeba zacząć. O, ale poszło mi. E, no to może kamienne. Dziwnie drzwi się otwierają. Siedź se tam, jak coś to ci... Co mu to zapcham? O, jest. Trzeba oświetlić domek, więc przed nocą musi się um, przepalić trochę. Okej. Co ja robię? Nie to, to. Juhu, achievement! O, węgiel, super. Wykopię to, żeby nie mieć problem użerania się z tym. Gravel, super. No tak, widzę tutaj już węgiel na start mam. Może jakieś żelazo się znajdzie niedaleko? W tym szybie. Dobra. Um, hmm.
Powiedzmy. Jest. Jest. No trochę tego, jak widzę tutaj. Będzie. Jeszcze trochę cobblestone'a przy okazji. Dobra, teraz tutaj. Hmm, hmm. Żelazo teraz. Okej, dwadzieścia cztery starczy na razie. Teraz trzeba by oświetlić domek. Ym, tu. Tu. Trzeba z tyłu ograniczyć spawn potworów. Siema niedźwiadek, mógłbyś mnie zjadać? Dziękuję. Lepiej zacznę biec, <laughs> żeby mnie jednak nie zjadł. Nic, nic mnie tu nie ma. Zapomnij. Powiedzmy. Tak więc dalej. Bardzo liczę na to, na ten szyb, że znajdę tutaj dużo surowców, bo no potrzebuję szybko zrobić sobie zbroję. Żelazną na przykład. Żeby no potworki mnie nie zjadły za szybko. Bo raczej nie chciałbym kończyć tej serii na dziesięciu odcinkach, bo mnie zjadło coś. Albo na przykład wpadłem do lawy, no to już w ogóle to... LOL. Ale to jest możliwe. W moim wykonaniu to jest bardzo możliwe wręcz. Weź się ten kilof, ale on jest wolny.
Tak więc mam nadzieję, że nie zakończę tej serii w stylu y, wpadłem do lawy, mm, skoczyłem za dużej góry, umarłem z głodu. What the... To byłoby <laughs> naprawdę tragiczne. To ja po prostu chyba bym <laughs> w ogóle nie rzucał tej serii. A tak naprawdę na bieżąco wrzucam, więc to może być trochę słabość. Szybko usuwać. Żelazo! Juhu! Dużo żelaza ma być, dużo, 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 dużo. Jeden, dwa, zaraz trzy będzie. Trzy. Yy. Nienawidzę gravelu. Dobra, to dalej. O, jest. Przetopić. Przetopić, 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 przetopić. Tak więc noc jest. Ja kończę ten odcinek, żeby mi się mi miło wrzucało. No i co? No i czekajcie na następny odcinek. Tak naprawdę to zaraz będę nagrywał kolejny przed noc, więc następny możecie już sądzić, że będzie dłuższy. Tak więc dzięki za oglądanie. Liczę na komentarze, sugestie, łapki w górę. Oczywiście subki i cześć i zapraszam na kolejny odcinek. Zagrajmy w Minecraft tryb hardcore. Hej!